To jest potrawa, którą się zafascynowałem ostatnio. Jadę do Gruzji po to, żeby, żeby ją się nauczyć robić, nie tylko po to.
To można już ściągnąć te warzywa?
Co to jest? Ziarnopą, tak, odlać. Więc jest to potrawa, która jest złożona z liści roślin i klasycznie się ją robi z liści buraków liściowych albo pokrzywy, czasem też szpinaku. I to są formowane kulki albo jakieś po prostu kawałki jakby takiej masy liściowej z orzechami. To jest główny składnik i dekorowane są z wierzchu nasionami granatu. No i przyprawione jeszcze takimi klasycznymi przyprawami jest, jest kolendra, kozieradka i e, aksamitka. To jest przyprawa typowa dla, dla Gruzji, niedostępna raczej w Europie. E, I po prostu jest to jeszcze jeden z, jeden, jeszcze jeden z pomysłów na użytkowanie liści dzikich roślin. Każdy kraj miał...
Ale to nie jest ta aksamitka taka, którą my mamy y, w ogródku.
Nie.
To jest zupełnie co innego.
Pokrewny gatunek, podobna.
Mhm.
Tamta to, nasza z ogródka to jest meksykańska.
I jak się nazywa ta potrawa?
Nie wiem, czy dobrze wymawiam. Pchali, tak? Pchali. Tak? No.
Oni go nie mogli go przepchać.
To jest idea taka, czyli masa liściowa z orzechami, z przyprawami, uformowana najczęściej w kulki, można też jakieś kwadratowe, w takie, takie kawałki. Mamy fit produkt finalny, pchali z orzechami, liśćmi jasnoty plamistej, nasionami granatu, solą i czosnkiem niedźwiedzim. Proszę?
Nie, nie, Iwona.
Uformowane w kulki. Te kulki mogą być dużo większe, mogą być jakieś inne.
Płastsze też mogą być troszkę.
Mogą być płaszcze, mogą być owalne, mogą być kwadratowe, tak? Figury.
Na MasterChefa byśmy je w te takie foremki uciskali i wyciągali.
Słuchajcie, no to próbujcie. Ja sobie wezmę pierwszą. I...
Ja to spróbuję taką, o, własnoręcznie, o.
Mm. Mm, to, mm, to jest przystawka. To się powinno jeść oczywiście z... Można chleb sobie wziąć, czy podpłomyki,
Dobra, też sobie trzeba usunąć.
Też z podpłomykiem.
czy do mięsa.
O, i taką sobie.
Taki szpinak, no.
Mam ochotę na podpłomyka. Może go ściągać właściwie.
Fajne.
No takie... Ten czosnek bardzo czuć, nie? Podaliśmy dużo czosnku
No,
Ja to lubię ten bardzo.
niedźwiedziego, może za dużo?
Pchali łatwe zapamiętanie.
Hmm?
Już
I formujcie sobie do ręki wziąć, całą rękę i wycisnąć gdzieś nawet na zewnątrz z wody. No to jest to jeszcze jeden pomysł na, na danie, nie?
Mhm.
Do restauracji na przykład idealnie.
Tak na rano inaczej chyba dobrze.
Bo ładnie wygląda.
Ja bym chciała takiego rakotwórczego niedługo, wiesz?
No tak. To panierowała.